Witajcie ponownie, z tej strony kantal. Dzisiaj chciałbym się wam czymś pochwalić. Ostatnio przetłumaczyłem grę o nazwie Grizzland, którą można było zobaczyć na moim kanale. Gra przetłumaczona jest w całości. Dodatkowo przetłumaczyłem kartę produktu Steam oraz osiągnięcia. I dzisiaj chciałbym wam pokazać kawałek rozgrywki po polsku. Zatem jestem w menu głównym i mamy tutaj wybory językowe. Więc moi drodzy, wybierzmy język polski i rozpocznijmy rozgrywkę. Start, sterowanie, ustawienia, wyjście. Zatem start. Rozgrywka moja w sumie po ostatnim streamie to trzydzieści cztery procent, więc możemy rozpocząć w tym miejscu. A czemu by nie? Zatłoczona świątynia. Przeskoczę sobie tutaj do góry i moi drodzy, zobaczmy dziennik. Zatem przedmioty, notatki, mapa. Moje zadania aktualne: nawodnij drzewa, rozwiąż zagadkę. A w notatkach mamy tego naprawdę bardzo dużo i muszę przyznać, że wszystko jest po polsku, co mnie bardzo cieszy. Największe stwory tej krainy od razu wykazały zainteresowanie moją osobą. Na szczęście częstotliwość mojego konwertera głosu okazała się odpowiednia i mogę się z nimi komunikować. Na przykład takie teksty będą w języku polskim i dzięki temu mam nadzieję, że wy będziecie mogli grę odebrać jeszcze lepiej, jeszcze prościej i jeszcze pełniej. Ponieważ, moi drodzy, natrudziłem się przy tym niemało, to ja zachęcam was do tego, żebyście zakupili Grizzland właśnie z językiem polskim, bo zrobiłem to dla was i mam nadzieję, że kilku osobom się to przyda i będą mogli z radością pograć w tą niesamowicie dobrą grę, która na Steamie zbiera same pozytywne recenzje. Jeżeli macie ochotę podpowiedzieć mi jakąś inną grę, którą chcielibyście mieć w języku polskim, a aktualnie twórcy nie kwapią się, żeby tak było, podrzućcie link do Steama w opisie tego filmu. Przepraszam, w komentarzu. Ja w opisie dam wszystkie te inne moje rzeczy. Jeżeli macie ochotę, będzie mi bardzo miło. Każda osoba dostanie, moi drodzy, ode mnie komentarz, bo będę musiał oczywiście zobaczyć, czy ta gra aktualnie ma szansę na to, żeby być po polsku. Ale to będzie bardzo miłe, jeżeli pomożecie mi w wyborze takiej gry, którą można by było przetłumaczyć. Od razu mówię, że nie każda będzie miała taką możliwość, ale prawdopodobnie twórcy mniejsi będą skłonni do tego, żeby w języku polskim grę wydać, żeby powiększyć rynek i ilość odbiorców swojej gry. Moi drodzy, jeżeli macie ochotę, zostawcie suba, followa lub lajka, ponieważ to zawsze pomaga i motywuje do dalszej pracy. Będzie mi bardzo miło. Dzisiaj dziękuję serdecznie, życzę miłego wieczoru, do usłyszenia, na razie, cześć!